Cześć, z tej strony Mateusz Słup Mat. W dzisiejszym filmie rozbieramy taką oto paletę. Ma ona wymiary metr na metr dwadzieścia. Co będzie nam potrzebne? Łapka i młotek. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co robimy, to obracamy paletę na drugą stronę. Jak widzicie, już jedna deska odpadła. Teraz weźmiemy się za odbicie tych trzech z klockami. Teraz musimy odbić tą deskę z klockami. I tak samo robię na środku i na końcu. I gotowe. To samo robię z pozostałymi dwoma deskami. Pozostał nam sam szkielet, teraz musimy powybijać gwoździe i odbić te trzy deski. Także podkładam sobie klocek pod deskę, jak to widzicie. I muszę teraz wybić gwoździe. I to samo robię w ośmiu pozostałych miejscach. Wszystko już jest rozłożone, teraz tylko musimy wyjąć klocki. No dobrze, paletę rozebraliśmy już bardzo szybko. Zostało nam dziewięć klocków, kilka desek metrowych i kilkanaście półtora metra, znaczy metr dwadzieścia. Dziękuję za uwagę, subskrybuj, like, komentuj. Pozdrawiam, Mateusz Słup Mat, cześć.